Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy na konferencji prasowej Alkomaster. Jest ze mną piękna, waleczna I am Vero. Cześć.
Cześć, dobrze Cię widzieć ponownie.
Ponownie.
<laughs>
Przepięknie wyglądasz. Możemy zrobić jakieś zbliżenie? Takie nie za duże, żeby, wiesz, nie...
Żeby nie było widać por ani nic. <laughs>
Przepięknie. Powiedz mi, kochana, skąd jest pomysł na tego typu stylizację?
Oglądałam taki fajny serial The 100 i tam była Octavia, więc inspirowałam się tym, ale też widziałam dziewczynę na mediach społecznościowych, która wykonuje podobny makijaż i się nią zainspirowałam.
A kto robił ci ten makijaż?
Sama.
Ale jak to zrobiłaś? Przepięknie.
Cienie czarne, eyeliner, spray taki jednodniowy czarny. No i
Gratuluję talentu. Malujesz coś? Obrazy?
tak, maluję. I byłam też tatuatorką, znaczy jestem w sumie. Tak, ale mam przerwę. Ale maluję obrazy. Maluję i sprzedaję. Możecie kupować. <laughs>
Kupujemy. Masz talent ogromny. Co lubisz malować? Natura?
Wiesz co, ja się troszeczkę ostatnio utożsamiłam z erotyką. No i maluję dosyć takie kontrowersyjne te obrazy. Tu jakieś pośladki siedzące na obrazie, na płótnie.
Akty?
Bo tak, piersi, no, dobrze to wygląda.
Zostanę twoją muzą, mogę?
Dobra, spoko, tylko że ja z pamięci tak bardziej, wiesz, wyobrażam
Ale nie widziałaś mnie nagą.
jeszcze. <laughs> Oktawia była lesbijką, więc dzisiaj mogę być. <laughs>
Skąd przychodzi ci inspiracja, żeby malować właśnie takie kontrowersyjne części ciała? I to są części ciała kobiece czy męskie?
Kobiece.
Teraz się wszystkiego dowiemy.
Kobiece. No jednak nie oszukujmy się, ale kobiety są zdecydowanie bardziej seksowne od facetów, jeżeli chodzi o ciało, kształty. No, nie wiem, mnie na przykład męski członek nie podnieca, że tak powiem, jak go widzę, ale jednak kobiety, no, kobiety są piękne.
Mhm. No właśnie, nie podnieca cię męski członek, a wagina?
Nie, też nie. Znaczy, kurczę, <laughs> inaczej, podnieca mnie, albo jestem hetero, ale nie jeżeli jakby, nie wiem, jeżeli facet by mi wysłał zdjęcie chuja, no to nie jest podniecające, no. <laughs>
Powiedz mi w takim razie, kobieta, no oczywiście piękne piersi, pośladki, nogi. Co najbardziej tutaj w tych częściach ciała, która część ciała najbardziej ci inspiruje?
Talia. Tak mi się wydaje, tak. Zawsze takie wcięcie talii mi się podoba u kobiet.
I tutaj chyba Hiszpanki mają takie piękne talie, prawda? Hiszpanki, Brazylijki.
Wiesz co, powiem ci szczerze, że zależy. Zależy, to jest takie pomieszane. Połowa Hiszpanek, połowa Polek, połowa Niemek, Islandki mają też bardzo ładne figury. No, nie wiem, jakby każdy jest piękny, ale ja mam swój ideał kobiety, o.
A wracając do tematów męsko-damskich, mężczyźni, torsy, bo niektórzy mają, wiesz, kaloryferki takie fajne, nie? Podobają ci się?
No kurde, komuś się nie podoba. <laughs>
Niam, niam, niam.
No, ze mną jest taki kolega. On jest w ogóle z Hotel Paradise i on ma tak on ma tak zajebiste ciało, że no za każdym razem jak go na niego patrzę, mówię, chyba już nie będziesz moim kolegą. <laughs> Nie, no ale żartuję, śmieję się, ale nie, naprawdę jego ciało wow, jak z okładki. No.
A malujesz też męskie właśnie torsy, kaloryferki?
Nie miałam jeszcze okazji. Jeszcze nie. Nie, jakoś nie miałam czasu, jakoś nie natchnęło mnie na to nigdy. Nie, zresztą nikt nie chce kupić obrazu, gdzie jest na nim mężczyzna. Większość facetów kupuje kobietę.
Mhm.
Tak.
Bo panie jednak nie kupują facetów. Zobacz, jak to jest, prawda?
No, chociaż, wiesz, <laughs> różnie to bywa. <laughs>
Ale jeżeli chodzi o sztukę, to rzeczywiście w sztuce nie mamy aktów męskich, bardzo rzadko i rzeczywiście nie sprzedają się. Ale to jest pomysł, żeby zrobić coś kontrowersyjnego, nie uważasz?
No, ja już jestem wystarczająco...
Ja lubię iść pod prąd.
<laughs> Ja podobnie, ale ja już jestem wystarczająco ostatnio kontrowersyjna. <laughs> Mi starczy.
Bardzo.
Nie, no śmieję się, ale tak, no, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Może ktoś po tym wywiadzie będzie chciał jakiś męski ten, więc...
Wróćmy do imprezy Alkomaster. Komu kibicujesz?
Kurczę, wszystkim <laughs> naprawdę życzę im, żeby nie wylądowali w karetce, bo alkohol jednak jest dosyć konkretnym trunkiem i jak kiedyś w wieku 18 lat mogłam... Wtedy piłam, żeby po to, żeby się... <laughs> Teraz piję po to, żeby się delektować, ale no podziwiam. Serio, no podziwiam.
A jeżeli chodzi o challenge, dokładnie jeszcze nie wiemy, jakie będą wyzwania, ale będą różne. Między innymi z tego, co słyszałam, będzie jedzenie robali. Zjadłabyś coś takiego?
I przy tym jest alkohol? To ja pożygałabym się. <laughs> Pożygałabym się na 100%. Nie wiem, ja słyszałam troszeczkę plotki, że to też będą takie fajne gry, nawet typu na przykład jakieś beer pongi, jakieś ten, takie, albo nie wiem, może odpowiesz na jakieś pytanie, a jeżeli nie, albo nie, jakieś zadanie, jeżeli tego nie zrobisz, to musisz pić szota. No dla mnie na przykład to fajne, ale jeżeli mają, nie wiem, jeść robale, a jeżeli tego nie zrobią, mają pić, to będzie jedna wielka rzygalnia. <laughs>
Oj tak, oj tak, i zdrowie ucierpi, odnośnie zdrowia.
Nasz. Nie wiem jak wy, ale ja nie lubię widoku wymiocin i mnie to obrzydza, więc...
No i robale też są obrzydliwe, prawda?
Tak, tak. Jak byłam w programie Fame czy Shame, to też mieliśmy codziennie różne wyzwania i mieliśmy taką wielką szkatułę robali i w środku była jedna mała karteczka włożona w środku i my musieliśmy ją <laughs> wyciągnąć. I ja po prostu, ja miałam jeszcze takie długie paznokcie i ja tak wkładałam to i tak <laughs> ale koniec końców nie włożyłam, popłakałam się, odbiegłam i cała się trzęsłam z obrzydzenia. No.
Powiedz mi, trenujesz? Cały czas jesteś w treningu?
Tak i nie. Troszkę zaczęłam się obiłać, bo znaczy inaczej, po mojej przegranej niestety, tak zdemotywowałam się, ale wydaje mi się, że przez to, że to była taka ogromna presja nałożona na to wszystko i trochę się rozleniwiłam, potem wróciłam do treningów i czasami tak chodzę, nie wiem, hej, nie wiem, tak 3 razy w tygodniu, 4, coś takiego, ale nie tak jak wcześniej, że codziennie, 2 razy dziennie. Tak, już po prostu jest taki chill, no.
Kiedy twoja walka następna?
No nie wiem, no zobaczymy, no wiesz, ja... No zobaczymy.
Ale spodobało ci się MMA?
No fajnie, fajnie, fajnie. Tak, na początku jak weszłam do tej klatki, ja tak nie, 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 wszystko będzie git, wszystko będzie git, ale przed samą walką, przed samym wejściem do klatki, ja podchodzę do mojego przyjaciela Szymona i mówię, jak ja mam ją uderzyć w twarz? Przecież ja nigdy nikogo w twarz nie uderzyłam. I miałam takie po prostu, jak? No ale jak już weszłam do tej klatki, to jakoś poszło.
Powiedz mi, przed walką sparowałaś wcześniej?
No właśnie 2 razy tylko robiłam sparingi. No i to jest mój ogromny błąd, bo no nie byłam przygotowana. Nie byłam przygotowana, ale no teraz to doświadczenie w klatce wydaje mi się, że zrobiło 2 razy więcej niż te sparingi. No ale wiesz, szkoda.
Mhm. No i jak przełamałaś swój lęk przed tym, żeby uderzyć przeciwnika, przeciwniczkę?
Oj, to w mojej głowie, jak już klatka była zamknięta, to miałam tylko w głowie zamykamy klatkę, widzisz tylko przeciwnika i no albo ja, albo ty. No sorry, no to chyba wiadomo, że wybiorę siebie. No, gdyby mnie tak emocje nie poniosły, gdyby mnie tak emocje nie poniosły w środku i bym bardziej opanowała swój umysł, to wydaje mi się, że byłoby troszeczkę inaczej, ale ja po prostu leciałam tam na pałę. Jak oglądałam potem tą walkę, to miałam takie, o nie, tu mogłaś zajść za plecy, tu mogłaś zrobić to, tu mogłaś tamto, dlaczego tutaj ten. Ale no można tylko gdybać. <laughs>
Bardzo dziękujemy.
Tak, on lubi robić dramy. Przed chwilą też widziałam, jak ten chłopak tam wyskakiwał na scenę, tam, że o, nie, no, nie wiem, a nos mnie swędzi, ktoś mnie obgaduje.
O, albo na picie.
Tak? Nie, a myślałam, że się kicha na kilicha.
Nie, to jest tak. Bicie, picie, całowanie, golf, złość, miłość. Z której strony?
Okej. No tu.
Bicie, będzie walka.
Dobra, tylko czekaj, zdejmę szpilki. <laughs>
A w szpilkach też da radę.
No, w sumie jakby takiego kopa, krz. No.
O.
Bolałoby. Bolałoby.
Oj. Powiedz mi, czy chcesz rewanżu z Ewą, czy szukasz innej przeciwniczki?
Na razie chciałabym walczyć z kimś w mojej wadze. Może kiedyś, jak uda mi się przytyć do tych 58, no bo jednak limit wagowy jest 58, a ja przyznam szczerze, że ja nie czuję się, nie czułabym się nawet dobrze w tej wadze. Jakby dla mnie 51, 52 max byłoby fajnie. Tak.
To wracając do Alkomastera, czy chciałabyś wziąć udział w takim wydarzeniu, w takiej konkurencji?
Jeżeli mogłabym pić bezalkoholowe drinki, spoko, <laughs> ale tak to nie.
Dlaczego? Bo masz słabą głowę?
No tak jak wcześniej mówiłam, właśnie kiedyś lubiłam pić po to, żeby się a teraz bardziej preferuję się delektować. Nie lubię też być pijana, nie czuję się dobrze kolejnego dnia i po prostu mam jakieś tak, wolę sobie odpuścić, napić się 2-3 aperolki i jest git.
Lubisz mieć wszystko pod kontrolą.
Tak, zdecydowanie.
Rozumiem, ja też to bardzo lubię. <laughs>
Ale z tobą chętnie się napiję.
No właśnie, my umówiłyśmy się, prawda, na drineczka.
<laughs> No, tak.
A musimy w końcu...
No, ostatnio umknęła mi twoja wiadomość w ogóle, bo jak teraz do ciebie napisałam chyba, czy jedziesz na tą konferencję do Gliwic?
Nie zauważyłam, nie widziałam.
Nie, odpisałaś mi.
A.
Tak, bo jechałaś na konferencję do Gliwic.
Tak.
No, ja się pytałam, gdzie ona jest.
Aha.
Tak. Dobra, nieważne.
Tyle wiadomości, że po prostu powiem ci...
Te sprawy, zrozumcie.
Prywatę zostawiamy na boku, moi kochani. Ja dziękuję ci serdecznie za rozmowę. Fajnie by było się dowiedzieć kilku zasad, jeżeli chodzi o Alkomastera. I widzimy się niebawem. Mam nadzieję, że zobaczycie walczącą. Co uważasz o takich akcjach?
Ja nie lubię agresywnych mężczyzn. Bardzo nie popieram. Miałam już takiego jednego, co był taki kozaczek i sama dostałam, że tak powiem. Także nie lubię.
Dostałaś od faceta?
Tak, no. Na wyjeździe, na wakacjach. No. O, a, nie, prywatne sprawy, nieważne.
I oczywiście od razu zostawiłaś go, tak?
Nie. <laughs> Później tak, później tak, później tak. Ale znaczy inaczej, zostawiłam go i wróciłam do niego, wiesz, o co chodzi. No, manipulacja, no ja byłam zmanipulowana w chuja.
Wiem.
<laughs> Ale to jest doświadczenie, doświadczenie. Tak. Jestem bardzo zadowolona i ja jestem tu, on jest tu.
No to słuchaj, ja w takim razie uczę się MMA. Weźmiemy kilka koleżanek, może Lil Masti, Marta Linkiewicz i spotkamy się z twoim byłym?
Nie, myślę, że gówna się nie tyka.
Śmierdzi.
Mhm.
Też tak uważam. Moje kochane panie, jeżeli coś się dzieje takiego w waszym życiu, nie pozwalajcie na to. Facetów na świecie jest naprawdę bardzo dużo. Kochajmy się i powinniśmy w związku czuć się, my szczególnie kobiety, powinnyśmy czuć się bezpieczne.
Tak, bezpieczne. Tak, od tego facet jest, żeby czuć się bezpiecznie, tak? No właśnie.
Bo jeżeli nie, to wybieramy kobiety. <laughs>
<laughs> No, może.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Przerwały nam dymy za dymy, ale no tak to bywa.
Każdy lubi dymy.
Oczywiście ja na linii ognia.
Ja wiedziałam, że to będą dymy. To jest po prostu alkohol, osoby influencer i w ogóle dymy. No.
Pewnie zakończy się to nie tylko w oktagonie, ta sprzeczka. Wydaje mi się, że nie w oktagonie Alkomaster, ale pewnie zakończy się jeszcze w oktagonie innym. Coś mi się...
Teraz wszystkie konflikty kończą się w oktagonie. Wyjaśnijmy to w oktagonie! <laughs>
Teraz Alkomaster będzie taką, jak to można powiedzieć, taką kopalnią dram i takim początkiem, będzie dawało początek na wszystkie dramy, prawda?
Kopalnią dram. Kopalnią dram. Tak, no, bez kitu. <laughs> No, może być ciekawie, może być ciekawie.
No to w takim razie słuchamy, o co chodzi w konferencji. Dziękuję Ci śliczności za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Buziak. Mua.
Mua.